No Kazimierz to takie magiczne miejsce, tu się nie da po prostu nie wracać. A
Ja też się cieszę bardzo, że, że mogłam po roku wrócić z opowieścią o drugiej Annie.
i ta Anna to kolejna osoba, którą pani kocha, bo czy ktoś z państwa był w ubiegłym roku na spotkaniu z panią Mariolą? No, no są takie osoby.
Aha, no, no i mój mąż. <laughs> Druga.
Pa, pani Mariola już w zeszłym roku opowiadała, że bohaterowie jej książek to są ludzie, których ona po prostu kocha. Bo takich najciekawiej się pisze i chyba, no, co, co, co to za ludzie, którzy tak panią przyciągają? Co musi być takiego w człowieku, żeby pani chciała przeprowadzić śledztwo w sprawie jego życia? Bo pani Mariola jest prawdziwym detektywem, dociera do świadków wydarzeń i ich właśnie opowieści o swoich bohaterach zawiera w książkach biograficznych.
Faktycznie moja praca to trochę praca detektywa, trochę archiwisty, jak tutaj na, na afiszu jest zaznaczone. A co musi być w bohaterze książki, żeby, żeby mnie do tego stopnia zafascynował, abym chciała pójść ścieżkami jego życia i poświęcić mu książkę? Właściwie nie wiem. Nie wiem, co musi być. Przede wszystkim on musi mnie fascynować. I musi poruszyć nie tylko moje serce, ale także moją duszę. I musi mieć jakiś wpływ na moje prywatne życie. Bo właściwie tak jest ze wszystkimi bohaterami.
No to konkretnie, Anna Jantar, jaki ma wpływ, miała wpływ na pani życie?
<clears throat> Ogromny, ogromny spośród ósemki moich, moich wszystkich bohaterów. Właściwie największy, bo, bo no tu muszę zrobić taką prywatę i, i ten wtręt osobisty. Jeśli ktoś z Państwa słyszał już jakiś wywiad radiowy ze mną, przepraszam, że, że powtórzę, ale faktycznie bardzo dużo osób pyta mnie o to, bo też niespotykane to jest, bo, bo gdybym nie była wielki, wiel, wielką wielbicielką, ja zawsze to oddzielam, wielbiciel i fan. Ja jestem wielbicielką, a nie fanką Anny Jantar. Wielbicielką Anny Jantar od wielu, wielu lat, bo ta moja fascynacja Anną zaczęła się, proszę Państwa, lat temu czterdzieści, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, kiedy to usłyszałam po raz pierwszy Tyle słońca w całym mieście na festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu i wiem, że wielu wielbicieli Anny Jantar wtedy właśnie też ją pokochało. Tak się zaczęła fascynacja, ale ten wpływ na moje osobiste życie znacznie później, już po śmierci piosenkarki, kiedy w roku osiemdziesiątym drugim Zorganizowano pierwszy ogólnopolski zlot wielbicieli Anny Jantar, na którym to poznałam mojego przyszłego, obecnego męża od dwudziestu sześciu lat tego samego, proszę Państwa, także Anna Jantar. Rzeczywiście muszę powiedzieć, że, że jest to jakąś szczęśliwą gwiazdą dla nas. Mojego męża, który jest ogromnym wielbicielem Anny Jantar. No tu nie można ważyć i porównywać, ale ponieważ ja jeszcze mam Annę German, no a on ma Annę Jantar tylko, także śmiem twierdzić, że jest chyba odrobinkę większym wielbicielem Anny Jantar ode mnie. Siedzi teraz tutaj skromnie pochylony.